Oto willa zakupiona z naszych publicznych pieniędzy w ramach programu Willa Plus. Milion złotych. W bramce nie ma klamki. Z drugiej strony chodzą tylko ślimaki. Ogólnie piękna willa, ale nic się tutaj nie dzieje. To jest milion złotych z naszych pieniędzy.
Wcześniej pani Gajewska mówi o tym, że Kukiz powinien zostać rozliczony, ponieważ nieuczciwie pobiera pieniądze na mieszkanie w Warszawie, podczas gdy oni, kiedy tylko mieli taką możliwość, robią praktycznie to samo.
A takim posłom jak Kamila Gasiuk-Pihowicz, jak Ryszard Petru, jak Stanisław Gawłowski ściąga się immunitety, bo się ich boją. I bójcie się, i bójcie się, a najbardziej to się bójcie Boga, pisowcy, bo my was, Boga i Grzegorza Schetyny.
Witajcie ziomeczki. Dzisiaj zanurkujemy w bagno polskiej polityki, małżeństwo posłów, które przechodzi samo siebie w hipokryzji i bezczelności. Kinga Gajewska i Arkadiusz Myrcha z Koalicji Obywatelskiej. Zapamiętajcie te nazwiska, bo to bohaterowie dzisiejszej opowieści o tym, jak politycy robią z nas wszystkich idiotów. Przy okazji wpadnijcie na kanał Ministerstwa Prawdy, gdzie robią oni serial i pojawił się tam również odcinek w sprawie Myrchy i Gajewskiej. Tu macie fragment tego zajefajnego serialu.
Darujcie sobie. Przejdźmy do rzeczy.
My, my chcielibyśmy prosić o pomoc w korekcie naszej biografii.
Ach, korekta biografii. Ulubione zajęcie naszego ministerstwa. Cóż, zobaczmy. Ach, tak. Arkadiusz Myrcha, doktor nauk prawnych. Imponujące.
Tak, niedawno obroniłem doktorat.
Postępowanie ustawodawcze. Fascynujący temat. A nie myślał pan o tematach jak woda, mokra substancja albo oddychanie, klucz do życia? Widzę, że profesor Chmaj był promotorem.
Nie rozumiem.
Oczywiście, że nie rozumiesz, Arkadiuszu. A tu mamy Kingę Gajewską. Ostro krytykowała Kukiza za wyłudzanie pieniędzy na mieszkanie w Warszawie. A teraz, co ja widzę? siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych miesięcznie na wynajem?
Ale to zgodne z przepisami.
Oczywiście, że zgodne. W końcu to my piszemy te przepisy. Gdybyśmy chcieli, moglibyśmy napisać, że każdy poseł ma prawo do prywatnego odrzutowca.
O, a napiszecie?
Kinga, panie ministrze, my naprawdę potrzebujemy pomocy. Te wszystkie artykuły, memy, piosenki, to rujnuje nasz wizerunek.
Wiecie, co jest zabawne? Gdy byliście w opozycji, sami śpiewaliście takie piosenki. Ale dobrze, pomogę wam to zrozumieć. W końcu jesteście naszymi hipokrytami.
Nie rozumiem.
Oczywiście, że nie rozumiesz. A ty, Kingo, ty rozumiesz?
Ja? My chcieliśmy tylko służyć krajowi.
Służyć krajowi. Oczywiście. Za jedyne siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych miesięcznie dodatku. Plus ryczałt samochodowy. Ile to było? Ach tak. czterysta jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery złote w ciągu pięciu lat. Imponujące. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że podobno dojeżdżaliście głównie pociągiem.
Link do całego odcinka macie w opisie, a teraz lecimy z tematem. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Ale zanim zaczniemy, przypomnijmy sobie, o co w ogóle chodzi. Wyobraźcie sobie, że jesteście posłami. Macie dom pod Warszawą, ale i tak wynajmujecie mieszkanie w stolicy za osiem tysięcy miesięcznie. I wiecie co? To wy nie płacicie za to mieszkanie. Płacą za nie podatnicy. Brzmi jak niezły deal, co nie? Ale spokojnie, mają na to wytłumaczenie. Pan Myrcha twierdzi, że ich dom jest jeszcze w remoncie. Cytuję tego geniusza. Są często kute ściany, bo wychodzą jakieś wady. No, panie pośle, może jeszcze powiecie, że wam kafelki w kiblu krzywo położyli? A wiecie, co jest najlepsze? Telewizja Republika postanowiła sprawdzić, jak wygląda ten ich niedokończony dom.
Podwarszawskie Błonie. To tutaj znajduje się wielka willa poseł Kingi Gajewskiej i ministra Arkadiusza Myrchy. Poseł Koalicji Obywatelskiej mówi, że rezydencja jest w budowie i nie nadaje się do zamieszkania.
Pod Warszawą budujemy dom. Przeprowadzimy się do niego, kiedy budowa będzie ukończona.
Na pierwszy rzut oka wygląda to jednak inaczej. W środku widoczne są meble, a dym z komina świadczy, że ogrzewanie działa pełną parą. Okoliczni mieszkańcy, którzy boją się mówić do kamery, twierdzą, że małżeństwo posłów Koalicji Obywatelskiej przyjeżdżało z dziećmi na weekendy do domu. Tę tezę potwierdzać może kosz przed rezydencją. W końcu Arkadiusz Myrcha to fan koszykówki.
On jest wielkim fanem N B A.
Ale wracając do rezydencji, znajduje się ona zaledwie kilometr od stacji kolejowej Błonie-Rokitno, co pozwala pociągiem dostać się do centrum Warszawy w dwadzieścia dziewięć minut. Przejechaliśmy też samochodem trasę spod willi Gajewskiej i Myrchy prosto przed Sejm. Zajęło nam to trzydzieści siedem minut. Ale nawet mając taką rezydencję, małżeństwo pobiera siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych z kancelarii Sejmu na wynajem mieszkania w stolicy. Oczywiście nie widzą oni w tym nic niestosownego.
Już pomijam fakt, że telewizja Republika trochę odjechała na punkcie tej pary, ale jedno trzeba przyznać, no dom nie wygląda, jakby był w remoncie. Nie wiem jak wy, ale dla mnie to nie wygląda na plac budowy. Chyba że w waszym świecie niedokończony oznacza bez złotych klamek. Ale wiecie, co jest najlepsze? Ta sama Gajewska, która teraz bez mrugnięcia okiem bierze kasę na mieszkanie, kiedyś jechała po Kukizie za dokładnie to samo. Zobaczcie to.
Jeszcze chciałam Wam powiedzieć więcej o tej partiokracji, o której mówił Paweł Kukiz. On walczy wszędzie z tą partiokracją, natomiast zapomniał, że sam razem z marszałkiem Sejmu, czyli panem Tyszką, też z Kukiza, no, bierze pieniądze z kancelarii Sejmu po to, żeby wynajmować swoje warszawskie mieszkanie. Warszawskie mieszkanie może wynajmować tylko poseł, który nie mieszka w Warszawie. A oni mieszkają w Warszawie. Więc i tak, i tak pobierają, to jest razem około trzydzieści tysięcy rocznie za jednego posła, pobierają i to im już nie przeszkadza w tym wyłudzaniu pieniędzy z, z
No i jak wam się podoba ta jazda? Pani poseł, może by tak spojrzeć w lustro, zanim się otworzy jadaczkę.
Nasi bohaterowie twierdzą, że w trakcie kampanii praktycznie cały czas dojeżdżali do Warszawy pociągiem. Serio? To może nam pan Myrcha wytłumaczy, skąd wziął czterysta jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery złotych ryczałtu samochodowego. Jakiś bystrzak na Twitterze policzył, że to daje około trzysta pięćdziesiąt kilometrów dziennie wspólnej jazdy. Czyli co, panowie posłowie? pięć godzin dziennie kręcicie kółka po mieście dla sportu?
W tej kampanii to głównie była komunikacja Warszawa-Toruń, w moim przypadku pociągiem.
Ale spokojnie, Myrcha ma na to genialną odpowiedź. Posłuchajcie tego.
Mamy po pierwsze wspólny samochód, z którego korzystamy i on jest ujawniony w oświadczeniach majątkowych od dawna. Po drugie, w Toruniu korzystamy też z samochodu pracownika biura, czy też mojego. Jak jesteśmy całą rodziną zawsze, czy to w Toruniu, czy w Warszawie, czy w Błoniu, używamy jednego wspólnego samochodu lub też pracowników biurowych. Poprzedni rok wyjątkowo intensywny, bo przecież wielomiesięczna kampania wyborcza. No też staraliśmy się za każdym razem być razem jako rodzina, więc sama jedna trasa Warszawa-Toruń to jest ponad pięćset kilometrów, więc takie wyjazdy co weekend, no to już nie chcę mówić, ile to jest kilometrów, więc no, to był bardzo intensywny rok i z tego co pamiętam, no też nie wykazywaliśmy jakiejś chyba maksymalnej nawet ilości tych kilometrów, tylko tak, ile, ile one faktycznie zostały przejechane.
Aha, czyli zrobiliście mega trasy, ale limitu nie wykorzystaliście? No, panie pośle, wytłumaczenie pierwsza klasa, nie ma co. W internecie zaczęły pojawiać się przeróbki a propos tego domu.
Oto willa zakupiona z naszych publicznych pieniędzy w ramach programu Willa Plus. Milion złotych. W bramce nie ma klamki. Z drugiej strony chodzą tylko ślimaki. Ogólnie piękna willa, ale nic się tutaj nie dzieje. To jest milion złotych z naszych pieniędzy.
Maciej Podstawka, twórca Ministerstwa Prawdy, nie mógł się powstrzymać i zrobił o tych dwóch ulubieńcach świetny odcinek, o którym wam wspomniałem na początku. Odcinek mocno się wybił. Dlatego też Maciek został zaproszony do telewizji Republiki na mały wywiadzik w sprawie Marychy i Gajewskiej.
No popchnąć trochę dalej tę satyrę, no bo ile można patrzeć na politykę w sposób bardzo smutny, bo to, co się dzieje, jest naprawdę smutne, kiedy e, prawo traktuje się tak, jak partia je rozumie. No więc chcieliśmy to trochę zrobić w taki humorystyczny sposób, bo myślę, że to bardziej dotrze do e, szerszego grona odbiorców.
I wiecie co? Trzeba mu przyznać rację. To, co odpala ta banda przygłupów z Sejmu, to istny cyrk na kółkach, bo fakt nic nielegalnego nie zrobili, ale hipokryzji im nie braknie. Ale hej, przynajmniej mamy z czego się pośmiać, nie?
No, tych odcinków na Ministerstwie Prawdy zrobiliśmy już trochę i tak naprawdę to jest sprawa najbardziej błaha z tych wszystkich. Tutaj nie doszło do popełnienia przestępstwa. Wydaje mi się, że najciekawsze w tym wszystkim jest to, że jest to po prostu kolejna dawka hipokryzji od Rządzących, bo mamy tutaj pana, który mówi, że dojeżdża do, że dojeżdżał tyle czasu pociągiem do Warszawy. Nagle, kiedy okazuje się, że wystawia, że, że publikowane są mm, kilometrówki, okazuje się, że przejeżdżał to wszystko pociągiem. Wcześniej pani Gajewska mówi o tym, że um, Kukiz powinien zostać rozliczony, ponieważ nieuczciwie pobiera pieniądze na mieszkanie w Warszawie, podczas gdy oni, kiedy tylko mieli taką możliwość, robią praktycznie to samo, więc ta hipokryzja jest tutaj największym takim elementem. Ale to jest taka typowa lewicowa hipokryzja moim zdaniem, ponieważ jest to bardzo często spotykane, przykładowo u różnego rodzaju klimatystów, którzy również mówią, że nie powinniśmy latać samolotami, nie powinniśmy jeździć samochodami, a później, kiedy się okazuje, że prywatnym odrzutowcem lecą czy to na koncert, jeśli chodzi o tę amerykańską gwiazdę, czy o właśnie tych klimatystów, którzy jeżdżą na spotkania, żeby porozmawiać o klimacie, no to również wybierają tę formę transportu i później się z tego śmieją, że no ale jak inaczej mieli dojechać? No właśnie w taki sposób, w jaki chcą nam narzucić.
No i jak tu się nie zgodzić? Ale czekajcie, bo to jeszcze nie koniec tej komedii. Zobaczcie, co odpierdziela Gajewska.
A takim posłom jak Kamila Gasiuk-Pihowicz, jak Ryszard Petru, jak Stanisław Gawłowski ściąga się immunitety, bo się ich boją. I bójcie się, i bójcie się, a najbardziej to się bójcie Boga, pisowcy, bo my was, Boga i Grzegorza Schetyny. Wszystkich was rozliczymy. Serdecznie pozdrawiam, życzę miłego wieczoru i powtarzajcie to, co usłyszeliście rodzinie i znajomym. Pozdrawiam.
Serio? To już nie jest Sejm, tylko jakiś G T A Warsaw Edition. Ale spokojnie, bo koleżanki z partii już lecą na ratunek. Posłuchajcie tego. Kamila Gasiuk-Pihowicz, koleżanka z partii, próbowała bronić małżeństwa posłów, argumentując, że nie łamią oni prawa.
Wszystkim chcę powiedzieć, że ani Kinga Gajewska, ani Arkadiusz Myrcha nie łamią prawa. Sytuacja wygląda tak, że jeżeli ma...
Tak samo jak ten producent alkotubek.
Sytuacja wygląda tak, że jeżeli poseł nie ma mieszkania w Warszawie, to...
Daleko idące porównanie.
To jak z tymi alkotubkami, też były legalne, dopóki Tusk nie wystraszył producenta. Może by tak pomyśleć, zanim się otworzy jadaczkę? A wiecie, co jest najlepsze? Te ich niezbędne wydatki na biura poselskie. Uwaga, bo zaraz padniecie. Arkadiusz Myrcha zakupił cztery ekspresy do kawy w ciągu dwóch lat za łączną kwotę prawie siedem i pół tysięcy złotych. Z kolei Kinga Gajewska wyposażyła swoje biuro między innymi w robot sprzątający za ponad dwa tysiące złotych i zegarek Apple Watch za tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. A cztery ekspresy do kawy? Apple Watch? Robot sprzątający? To jest k***a biuro poselskie czy apartament jakiegoś szejka?
Posłanka Gajewska pobiera cztery tysiące na wynajem mieszkania, jej mąż poseł na to samo trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt.
Disco komentarz Duo Palanti.
Ona ma cztery na kwadrat koła, o drugie cztery Arkadiusz woła. Wyszeptał, Kinia też mocno chcę, porcję kapuchy na własne M. Rodzina na naszym, rodzina na naszym. Janki, Łomianki, Pruszków czy Raszyn. Ósemkę mają razem oboje, na wynajęte gniazdeczko swoje. Zamiast rodziny, co jest na swoim, familię mamy na moim, twoim. Rodzina na naszym, rodzina na naszym. Janki, Łomianki, Pruszków czy Raszyn.
No i jak tu nie kochać R M F F M? Nutka wpada w ucho. Podsumowując, sprawa Kingi Gajewskiej i Arkadiusza Myrchy to idealny przykład tego, jak nasi kochani posłowie robią nas na każdym kroku. Niby nic nielegalnego nie zrobili, ale hipokryzja aż bije po oczach. Z jednej strony krzyczą o oszczędnościach i krytykują innych za korzystanie z przywilejów, a z drugiej sami biorą pełnymi garściami. To pokazuje, jak ważne jest, żebyśmy jako wyborcy mieli oczy szeroko otwarte. Bo jak widać, nawet ci, którzy udają świętoszków, potrafią okazać się zwykłymi hipokrytami, gdy tylko poczują kasę w zasięgu ręki. A teraz, jak zwykle, łapka w górę, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych dwóch. Może macie jakieś własne historie o hipokryzji polityków? Podzielcie się nimi. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do następnego.